dwadzieścia. I lewy sześć podwójny. pięćdziesiąt. Prawy sześć.
Jesteśmy po kolejnych testach. E, dzisiaj pojeździliśmy w zmiennych trochę warunkach pogodowych, trochę deszczu, e, trochę przesychającego szutru, później znów deszcz, więc e, fajne warunki do nauki. E, uczyliśmy się dzisiaj jeździć po mokrym, po innej nawierzchni, takiej mazi, gdzie trochę auto się ślizgało, ale pracowaliśmy też nad setupem, e, zrobiliśmy kilka zmian w ustawieniu. Mm, auto prowadziło się lepiej po, po zmianie paru rzeczy.
Do prawy trzy plus. osiemdziesiąt. Prawy pięć długi. I lewy cztery plus pilnuj. sto pięćdziesiąt prostej taśmy. Hamowanie przed taśmą. Prawy jeden do tyłu.
Dzisiaj sto kilometrów cennej nauki. Mm, fajnie współpracuje się z chłopakami, naprawdę każda jakaś przekazana cenna uwaga, e, dają to swoim doświadczeniem, robią poprawki i znajdujemy właściwe rozwiązania. Auto ma jeszcze jakieś e, choroby wieku dziecięcego, powiedzmy, jest świeżo kupionym autem, e, musimy poprawić im kilka rzeczy, żeby to auto działało tak jak trzeba i, i tak jak chcemy. E, ale ogólnie wszystko pozytywnie, tak? Mamy plan zrobić jeszcze jeden dzień testowy w majówkę e, i zrobić parę kilometrów.
dwadzieścia. Prawy sześć. Do lewy trzy plus zaciska.